Bogaty harmonogram imprez i jedyna w roku możliwość oglądania wejherowskich atrakcji w porze nocnej przyciągnęła tłumy zwiedzających. Przez Wejherowską Noc Muzeów przewinęło się ponad dwa tysiące osób.
Po raz czwarty organizujemy Wejherowską Noc Muzeów, czyli jest to oferta przygotowana zarówno przez Wejherowski Ratusz, przez Urząd Miejski, przez Wejherowskie Muzeum i przez Ojców Franciszkanów. Mamy okazję ponownie brać udział w wycieczkach, nocnych wycieczkach po Kalwarii Wejherowskiej i także zejść do podziemi klasztornych.
W salach ratuszowych podziwiano wystawę obrazów znanych współczesnych polskich malarzy Zdzisława Beksińskiego, Rafała Olbińskiego, Jarosława Jaśnikowskiego, Jacka Jerki i Tomasza Santowskiego.
Nieraz są różne wystawy, różny mają charakter, a dzisiaj nacechowane są przede wszystkim na Wejherowo i na to, jakie ono było kiedyś, jakie byli ludzie, jacy byli ludzie, jakie były domy, których dzisiaj już nawet nie ma. To wszystko możemy zobaczyć.
Odbyła się także promocja dwóch publikacji Spacerkiem po dawnym Wejherowie autorstwa Beaty i Tomasza Żmuda-Trzebiatowskich oraz Zatrzymane w kadrze Lucyny i Macieja Kurpiewskich. Członkowie Klubu Miłośników Wejherowa przygotowali wystawę imponujących pamiątek historycznych. Ogromną atrakcją były także bezpłatne przejażdżki zabytkowymi samochodami na trasie Ratusz Muzeum. Wystawy i nietypowe eksponaty jak aparat wirujący do uwiecznienia błyskawic pokazano w Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej. Ciekawostką był pokaz szlaku dworów i pałaców północnych Kaszub w sztuce karwingu, czyli rzeźbienia w owocach przez mistrzów Polski Grzegorza Gniech i Pawła Sztenderskiego. Zachwyt i ogromne zdumienie wzbudził pokaz żonglerki ogniem. Jak zwykle nie zabrakło chętnych do zwiedzania Kalwarii Wejherowskiej oraz podziemi klasztornych.